<clears throat> Witam was w tej grze. Update Szalony Świat. Dzisiaj właśnie w tę grę będziemy grać. Mimo że wygląda na dość, no, mająca jakość mniej więcej innej gry. O tej. To jednak nie powinno być aż tak zła. Co nie? Więc tak sobie patrzę, co bym mógł na... Że ja właśnie tę grę zgubiłem. Chyba... Chwilę. Jeszcze ją tylko... Zgubiłem. Chwila nieuwagi już zniknęła mi na dekady. Nie, czekaj, chyba... O, jest. Dobra. Ale zanim przejdziemy do materiału, to subskrybujcie mnie, lajkujcie, no i nie zapominajmy o jednej rzeczy, tylko przeniosę się na chwilę do przodu w czasie. A mniej więcej zapraszam Was serdecznie na stronę Mini Legend, o dziwo demoniczny dalej dostępny. Pełno nowości. Mini pupile, świecący, dalej też demoniczny jest. W ogóle wiele, wiele innych. W dodatku z zmniejszoną ceną. Znacznie zmniejszoną ceną. I pewnie jeszcze niedługo będzie wiele innych. No dobra, ale możemy już przejść do tej gry. No, uwaga, ta gra ma być nieco trudna. Nie nienawidź tej gry z tego powodu. Czyli mamy nienawidzić tej gry. A, to jakby jest w formie story. I różne... Zacznę po prostu pierwszą podróż. I może podzielimy to na taką serię, tylko warto będzie sprawdzić najpierw, jak długa jest przeciętna wycieczka. A, widzę, że tutaj pełno NPC-ów.
Hello, sir. Are you going to buy a ticket?
Chwila.
Please buy a ticket or not.
Hello, everyone, and welcome to a tour of the multiverse. Today we will be traveling to many different unique worlds.
Oho, portal przez multiversa.
Please board the bus and sit back, relax, and enjoy as we jump into another world.
O, cześć, panie Botek. O. Dzięki. Wow!
Here we go. I recommend hanging on.
Genialna animacja. Nie zapowiada się na horror. Wow, ale latamy. Potem się jeszcze może zaprosi kolegów. I jakby co, to ten film nie jest sponsorowany. Chciałem po prostu, żeby... Może mi legendy nie spowodują takiej frajdy jak Lego, ale są naprawdę fajne.
Welcome to our first world.
Co to jest? A nie, czekaj, to jest jakby taki świat Ricka i Mortiego, tyle że w Robloxie.
In this world, every piece of furniture is a human, and every human is a piece of furniture.
Aha, zamieniłeś, że jakby
Kind of disturbed if you ask me, but this is life in the multiverse.
meble stali się ludźmi, a ludzie meblami.
How about you go explore the rest of this house and maybe grab a souvenir?
Mhm.
Please, I'm still alive! I'm still alive! <laughs>
Czy ty właśnie przemówiłeś? Co do jasnej.
Hey there.
Czy ty... A, on tylko je na stole sobie. Czy on się na mnie patrzy? Tak, on się na mnie patrzy. <laughs> No jakby ktoś trochę się bał, to... Serio się niech boi. Oho, ktoś jest telewizorem.
You aren't supposed to be walking.
You aren't supposed to be walking.
Dobrze. O Boże, pomóż nam znajdź niebieski klucz. A co to jest?
Let's baterii to... Ja muszę baterię znaleźć. Nie powiem, troszkę się boję, ale to chyba serio horror. No z kolegami byłoby przyjemniej. O, rakieta. Aha, łóżko śpiące na człowieku. Ale to jest trochę straszne. Łóżko z ryżem. To ja zrobię cięcie. Dobra, włączyłem jakby ten reaktor. Co to jest? Pan chyba nie będzie wkurzony, jak tutaj sobie lekko zajrzę. To co, motyk? Nie, nie mogę go wziąć. <gasps> Okej. Co to jest?
Oh God, you gotta get us out of here, man. They're planning on turning us into furniture if they catch us. I wanna go home. I miss my mom. If you manage to get the red key, then you can open up the basement and we can escape. Please!
Aha. To miała być zwykła wycieczka, gdy tak naprawdę ja A, ktoś tutaj po prostu sobie siedzi, okej. Dobra. Tylko szkoda, że... Jezus! O, jak to jest podobne do tego horroru o myszce Miki. Jak chcecie, to też mogę go nagrać. Kolcz, tutaj lekarze są. O, fajna muzyka. Jak na święto. Dobra, będzie szansa, jak on przyjedzie se. Dobra, i teraz!
Nie, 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 nie. A tutaj mamy takiego jednego gościa. O. Jest otwarte drzwi. Teraz muszę tylko tam wrócić. Uważając przy tym na tego psychopatę, który tutaj łazi. Dobra. Kurczę, ale z wyjściem stąd będzie troszkę ciężko. To się rusza. Dobra. I uda się. Dobra. Jak jestem w tym pokoju, to spoko. Gdzie są? Czemu tu nie ma pana telewizji? O cholercia. Wszyscy zniknęli. Ja cię... Jezus! O! Czekaj, to są moi koledzy? Tak, to są ci ludzie. Ojoj. Co oni z nimi zrobią?
Please, no!
O.
Aha, chyba mam po prostu sobie wrócić. A taki lekki horrorek.
Where do you think you're going?
O, ja cię nie strasz! No świetnie, to nie koniec. Czekaj, gdzie ja... O nie. Zamknęli mnie. Oho. Parkour! Dobra. Nie wydaje się on być szczególnie ciężki. Co to? Nie, on w ogóle nie jest ciężki. Ale przyznaj, ta gra była przerażająca. Brawo twórcy. Choć to chyba nie był cel tej gry. Oh. Gdzie ja? O nie, to... A, tutaj mam. Nóż! Ale emocje! Emocje jak nie wiem. Dobra, uda się! Nie! No nie mam na to ograniczonego czasu. Dobra. Szybko! Ała. A jednak był w tym czas. Czekaj. Aha, i ten etap mi pominęło. Okej. Jezu, ale ta gra jest długa. Co do...
Ja jestem teraz miniaturką. O nie.
There you are. We were worried we lost such a beautiful piece of art.
What'd you say, Dressy? Let's heat things up in here.
A nie boss. Och. Co ja mam? Unikać ich ataku? Uff! Ała! Oj! Ała! Ja cię, ale emocje! A ten znowu próbuje we mnie przyfasidolić. O nie, nie, nie! Ja cię, jak was... Oj, jak was w ogóle bije się? Bo ja totalnie nie kumam. O! O! No to we mnie przyfasidolił. O nie, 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 nie! A! Co, boss się zbugował? Nie, nie zbugował się. Tylko co ja mam zrobić, żeby wysłał mi bić? Aha! Ja muszę wycelować tych. Dobra. Teraz dobrze przyceluj i będzie. Tak, będzie, będzie, będzie. No, no, strzelaj. <laughs> A. Dobra, kumam już. Muszę utrzymać miejsce zlotu tego pana idealnie. Ała.
<laughs> I rozwalony!
Dressy, now! You'll pay for this.
Co ty? O nie, to nie koniec. A części z komody mam użyć? O nie, o nie. A, ja mam to do... O nie! Zostaw! Chłop jest za potężny. Co ja mam? A! O cholera. Ale ten boss! Cecil. Zemsta! Jak sfera z Ninjago. Dobra, to teraz gdzie ja mam ten klocek umieścić? O ja zaraz zginę. Okej. Spoko, mam jeszcze jedno pełne życie. A chłop nie. Ale kolejnego burgira zespełnił. Au! Dobra!
Oh, God.
Umarł. Tak! Udało się! Wygrałem. Dobra, nie było łatwo. Nawet to wszystko? Powiedz, że to... Tak, to wszystko!
Come on, let's get out of here.
No racja, bocie. Niech mi Co? Zestrzelili nas? To nie koniec. Uniwerse. To powiedz, że to wszystko. Płotek! Nie!
I'm still alive. It hurts. Why was I programmed to feel pain? I'm sorry for this. This is all my fault. You aren't safe out here.
O nie.
Take my arm to defend yourself. Ooh, e, ooh, e, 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 ooh, e, e. Powering down.
Pomszczę cię, botek! Dobra, jak teraz tego... A, C, użyj. Podwoić. O tak, wyposaż. A ja mam się tym bić. O, teraz mogę przyjść? Nie. O nie!
Hey, boys, we got some fresh meat here.
Oh boy, I'm excited.
O nie. Nie no! Co? SpongeBob? Ej! O nie, ja mam się Co to? To jakieś... Znajdź drogę do domu. A, dobra, tyle, że jestem... Tyle, że ja jestem... Jestem na większy... A, co to? Aha. O, ptaki. Ja mam się z nimi bić, bo... A nie. A nie! Niegrzeczne ptaszory. Ja ci tego tam jest jeszcze więcej, dobra. To miała być normalna wycieczka. A ty to też... O nie, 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 zostawcie mnie. Błagam. A ja mam taki turbonapęd w sobie. Au! Au! Ii! Dobra, jeden pad. Drugi to samo. Co to jest? Dobra, chyba pójdzie mi. No mi...
Co to są za stwory? Proszę, powiedzcie, że to już koniec, bo ja już... Masz w tyłek! A nie potrafi mnie... Nie. Ja nie muszę się starać, żeby go trafić. Proszę, powiedzcie, że to już koniec. Ja już mam serio dość. Bitki z tymi potworami. Ja chcę już po prostu zakończyć ten materiał. Jeśli to nie wszystko, to wyłażę. Oczywiście, że to nie wszystko. Ale chyba to już koniec. Okej, to nie będzie łatwo. Nie no, znowu was jest dwóch. To nie fair. Dobra. Mam wszystko pod kontrolą. Okej. Szkoda, że... Au. No i... A nie, żyję. C. Wyposaż. Okej. Pozostała mi jeszcze jedna ostateczna próba. Oho, czas się zemścić. Głowa mewicy? Co oni to jedzą tutaj na potęgę? I powiedzcie, że to już wszyscy. Ja już chcę serio zakończyć to nagrywanie. Tak, to chyba coś, co oznacza... Nie. No nie mówcie, że prawdziwa gra tutaj się zaczyna. No to wygląda, że prawdziwa gra tutaj się. No dobra. A, ja nie będę się klepał z jeszcze jednym bossem. Dobra. To już zdecydowanie wszyscy. A. Wow, co? Co to?
Co nie ma? A ty to kto? Zostaw! Ja to muszę przed szkieletami chronić? No w grupie byłoby łatwiej. Udało się? A to chyba wygląda. Nie no! Nie, poddaję się. No jak widać, ta gra nie jest wcale aż tak ciężka. Ale chyba po prostu. Okej, ale myślę, że ten odcinek się podobał. Żegnam się z wami Fiszerski. Subskrybujcie, udostępniajcie, łapkujcie. I nie każcie mi w to grać. Pa!